Dzień dobry. Witam się z Wami, moje drogie dzieci. Tu babcia Danusia. Moje drogie, gdy coś się nam przydarzy takiego nieoczekiwanego, coś, co nam przeszkadza, utrudnia nam życie, to często dorośli posługują się tak zwanymi przysłowiami. A przysłowie to jest taki zwrot, taka przypowieść, porzekadło, takie powiedzenie. Mówimy, że to mądrość danego kraju czy narodu. Na przykład jedno z takich przysłów to kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Czyli w kwietniu może być ciepło jak w lecie, ale również zimno jak w zimie. No właśnie, a jaki to ja miałam kłopot? Otóż, drogie dzieci, wyobraźcie sobie, że moja wnuczka zostawiła u mnie lalę. Lalę gadającą. Lala, nie wiem w jaki sposób, zepsuła się i cały czas, posłuchajcie, i gadała, i gadała, i gadała, i gadała. No nie do wytrzymania. Gadająca lala bez przerwy to jednak przeszkadzało. Oczywiście Lali już nic się nie dzieje, jest całkiem zdrowa, naprawiona. Tym niemniej, kiedy tak gadała i gadała, od razu pomyślałam, no potrzebny mi ten kłopot jak dziura w moście. I to jest właśnie to przysłowie. Coś jest potrzebne jak dziura w moście. A skąd się wzięło to przysłowie? Otóż posłuchajcie legendy według Oskara Kolberga Diabelski most. Rzecz, moje drogie dzieci, dzieje się w Ojcowie, takim mieście, gdzie do dziś są pozostałości, ruiny starego zamku, a Ojców jest w Polsce na Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej. Potem sobie to możecie sprawdzić na mapie. To przepiękne tereny. A w pobliżu jest bardzo piękna rzeka o nazwie Prądnik. Posłuchajcie zatem, skąd się wzięło przysłowie Jak dziura w moście. Diabelski most. W Ojcowie, gdzie z obu stron doliny wartkiego Prądnika wznoszą się stromo nagie skały, możny pan kasztelan wybudował sobie na szczycie zamek i zapragnął połączyć go mostem powietrznym z wysoką, prawie pionową, przeciwległą górą. Wzywał wszystkich majstrów, co się na takiej robocie znali. Obiecywał masy złota, ale daremnie. Nikt nie chciał się podjąć tak trudnej budowy. Aż przyszedł raz do Ojcowa młody murarz i kiedy mu pan opowiedział, czego chce, zapalił się do projektu, a że podjął się go od razu wykonać. Wyobraził sobie, jak pięknie most zawiśnie w powietrzu między skałami nad bystrą rzeką górską, radośnie szemrzącą, i wziął się raźnie do dzieła. Nie ja.